Ja mam na imię Mateusz. Dzisiaj Wam pokażę trochę swojego życia, jak zarabiam na życie. Jestem kierowcą, o sześć lat mieszkam w Londynie. No i to będą moje przemyślenia na temat tego, czy warto w tym mieście pozostać, czy jednak warto albo roz-, warto rozważyć wrócić do Polski. Tak jak wcześniej mówiłem, przyjechałem sześć lat temu. Moja historia zaczęła się w dwa tysiące osiemnastym roku. Później przyszedł COVID, no i po covidzie w Londynie się dzieje coraz gorzej. A przez wielu miasto Londyn uważane jest, że jest to miasto pełne kontrastów, przez innych uważane miasto możliwości, a przeze mnie po prostu jako miasto, które się robi coraz bardziej smutne. Życie w tym mieście już nie wygląda tak jak wcześniej. Ludzie są coraz bardziej smutni, coraz bardziej niezadowoleni z życia w tym kraju. Podatki są coraz większe, ludzie nie mają pieniędzy, aby w tym kraju funkcjonować i po prostu muszą wynajmować pokoje albo mieszkać z innymi osobami. To też jest dość tak jakby duży problem w Wielkiej Brytanii, jak i również tutaj w Londynie. No i z tego, co ja widzę, to ten kraj coraz bardziej upada, można tak powiedzieć, że zamiast się rozwijać, zamiast piąć się w górze, to ten kraj upada nie tylko przez Brexit, ale również przez inne faktory, takie jak e, coraz gorsza gospodarka kraju, związana z tym, że jest coraz większe rozdawnictwo w tym kraju i to mi się bardzo nie podoba, więc chciałbym oczywiście przedstawić swój punkt widzenia. Dlaczego nagrywam ten kanał? Ten kanał nagrywam z tego powodu, bo po prostu chciałbym przedstawić mój punkt widzenia, dlate-, dlaczego albo dlatego warto wrócić albo po prostu poszukać innego miejsca do pracy poza Wielką Brytanią. Ponieważ uważam, że w tym mieście nie ma możliwości dla osób ambitnych. Większość tych osób to są osoby, które chcą mieć pracę po prostu lekką albo po prostu jak najmniej, po najmniejszej linii oporu po prostu chcą jakoś zarabiać pieniądze.
Pociągi w Wielkiej Brytanii są bardzo drogie. Sam przejazd, sam ogólnie miesięczny bilet może kosztować nawet czterysta funtów miesięcznie, więc tutaj również jest bardzo drogo, porównując do Polski. A jeżeli chodzi o pracę, jaką możemy, jaką możemy uzyskać w Wielkiej Brytanii, jak i również w Londynie, to w większości praca związana z I T albo praca związana z designem, ona została już przeniesiona do innych krajów, do innych tańszych, tańszych krajów, takich jak Indie albo Bangladesz, albo nawet do Polski. Dużo firm również tak jakby transferuje swoją, swoją jakby firmę do Polski, ponieważ w Polsce są bardzo dobrzy pracownicy, jak i również jest może nie o wiele taniej, ale jest taniej zapłacić Polakowi niż tutaj osobie, która mieszka w Wielkiej Brytanii. Cel przyjeżdżania do Wielkiej Brytanii większości osób z Polski jest taki, aby polepszyć sobie życie, to po prostu wpadają w tą samą pułapkę, co jest w Polsce, co, co była sześć lat temu. Nie wiem w chwili obecnej, jak to wygląda. Możecie mi napisać w komentarzach, jak obecna sytuacja w Polsce wygląda, czy się zmieniło, czy nie. Również chcę zrobić taki test na tym kanale, że wyślę pięćdziesiąt C V do różnych firm, firm w Wielkiej Brytanii, jak i również w, w Polsce. I porównam, czy otrzymam jakąkolwiek odpowiedź od firmy w Wielkiej Brytanii albo w Polsce. Praca będzie związana z tym, czym obecnie się interesuję, jak i również chcę zmienić swoją karierę, czyli web design albo front-end developer, albo sam design na przykład, albo graphic designer, taki początkujący, coś w tym stylu właśnie chciałbym zobaczyć, ponieważ już wysłałem dość sporo C V na temat swoje kandydatury, ale bez żadnej odpowiedzi. To jest naprawdę bardzo ciężki rynek w chwili obecnej jest, ale bądźmy dobrzy, my, dobre myśli i bądźmy po prostu Myślmy, że nam się to uda. Przyciągajmy to, więc siła przyciągania na pewno będzie miała również na to wpływ. Ile trzeba zapłacić za wynajem mieszkania w Londynie? Czyli tak jak wcześniej wspominałem, dwadzieścia, tysiąc dwieście funtów i do tego jeszcze mamy prąd, gaz, jeszcze jest takie coś jak podatek urzędowy. To w zależności od tego, w jakim tak jakby urzędzie znajdujemy się, czyli to jest council, tutaj się nazywa to dokładnie. I to też również wynosi od stu dwudziestu funtów do stu osiemdziesięciu. Sprawa jest taka, że są potężne korki w Londynie. Zaraz się o tym przekonacie, ponieważ będziemy dojeżdżać do centralnego Londynu i naprawdę są potężne korki, ponieważ z tego, co ja widzę obecnie, że jedę teraz do Soho i do Soho mi zajmie dwadzieścia minut. To jest no bardzo dużo. dwadzieścia minut, około dwie mile, znaczy dwie mile równo, dwadzieścia minut, to jest bardzo dużo.
Sądzę, że Polska ma już większe możliwości, bo patrzyłem również na ogłoszenia w Polsce i również potrzebują bardzo dużo osób związanych z U X designem, graphic designem, również web, web developer. I nawet powiem Wam, że zarobki, które oni oferują, to nie są wcale dość takie złe. Nawet są ok, jeżeli chodzi o warunki polskie. O warunki polskie. No i po prostu mieszkasz w kraju, w którym się urodziłeś, znasz po prostu ten język, jest od, od dziecka, jest to twoim pierwszym językiem. Nie musisz w ogóle przestawiać swojego myślenia, jak i również uczyć się wszystkiego od początku. Ja uważam, że, ja uważam, że każdy powinien wyjechać za granicę, zobaczyć w ogóle jest to, jak to jest za granicą, żeby później zobaczyć, jak w stosunku do tego, do tej zagranicy, nazwijmy to, jak wygląda Polska i jak wygląda ten nasz kraj. I może się okazać, że ten nasz kraj nie jest wcale taki najgorszy. Może się okazać tak, że żyje się tutaj o wiele bardziej w Polsce bezpieczniej, jak i również jesteśmy z ludźmi, którzy są bliżej nas kulturowo, jak i również bliżej nas jako, jako naród po prostu. Jesteśmy bardziej związani z narodem. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Było mi miło Was tutaj ugościć w moim biurze, w samochodzie. Ja Was oczywiście pozdrawiam wszystkich. Życzę Wam naprawdę fajnego dnia, jeżeli oglądacie to w dzień, albo fajnego wieczoru, jeżeli w nocy. Zostawcie oczywiście ślad po sobie w komentarzu. Oglądajcie kolejne odcinki. Yo!